Sposób, w jaki zginęło dwunastu apostołów Chrystusa, nie zawsze jest jasny dla badaczy religii. Istnieją pewne cytaty w Nowym Testamencie, w tekstach apokryficznych, a nawet relacje opowiadane przez wczesnych chrześcijan o tym, co mogło się zdarzyć każdemu z nich. Prawda jest taka, że niektóre z tych relacji różnią się od siebie, ale zawsze istnieje wyjaśnienie, które jest bardziej akceptowane i uważane za wiarygodne. Co wiemy, to, że apostołowie porzucili swoje życie osobiste i swoje prace, aby dołączyć do Jezusa podczas jego misji w życiu, a po jego śmierci zostali nakazani głosić Ewangelię na całym świecie, nawet jeśli musieli za to umrzeć. W tamtym czasie prześladowanie tych, którzy głosili Ewangelię, było bardzo duże, a tak jak Jezus, wielu z nich zostało brutalnie zamordowanych. W tym filmie pokażę Ci, jak wyglądało życie każdego z nich aż do momentu ich śmierci. Ale zanim zaczniemy, chciałbym prosić Cię o subskrypcję mojego kanału. Wystarczy, że klikniesz przycisk poniżej filmu, zasubskrybujesz, a obok pojawi się dzwoneczek. Kliknij ten dzwoneczek, aby YouTube zawsze informował Cię, kiedy dodam nowy film, dobrze? Codziennie o szóstej rano, trzeciej po południu i ósmej wieczorem zamieszczam wiadomość o wierze, nadziei i modlę się za Twoje życie. Więc dołącz do mnie i idź ze mną każdego dnia, dobrze? Więc po śmierci Jezusa apostołowie kontynuowali rozpowszechnianie chrześcijaństwa od Jerozolimy do Damaszku, Antiochii, Azji Mniejszej, Grecji i w końcu Rzymu. Zobacz, jak wyglądało życie każdego z nich według relacji biblijnych i tradycji. Apostoł Piotr. Piotr był najstarszym uczniem i to jemu Jezus powierzył kierowanie Kościołem i apostołami. Zobacz, co jest napisane. Mówię ci, że jesteś Piotrem, a na tej skale zbuduję mój kościół, a bramy Hadesu nie przemogą go. Dam ci klucze do Królestwa Niebieskiego. Co zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Po śmierci Jezusa to Piotr prowadził misję głoszenia Ewangelii wszystkim ludziom. Jego misyjna praca trwała aż do końca jego życia, sześćdziesiąt osiem lat po narodzinach Chrystusa. Po śmierci Jezusa apostoł Piotr kontynuował swoją misyjną pracę przez kolejne trzydzieści pięć lat. Tradycja mówi, że został ukrzyżowany w Rzymie, ale poprosił, aby umieścić go do góry nogami, ponieważ nie czuł się godny umrzeć tak jak jego Pan.
Andrzej. Andrzej był bratem Piotra i również był rybakiem. Był już zwolennikiem Jana Chrzciciela i kiedy spotkał Jezusa, przedstawił mu swojego brata Piotra. Andrzej jest wspominany w wielu ważnych momentach w Ewangeliach i był jednym z najbliższych uczniów Jezusa, obok Piotra, Jana i Jakuba. Apostoł był obecny, kiedy Jezus mówił o końcu czasów, kiedy Jezus wstąpił do nieba po zmartwychwstaniu, a on odegrał bardzo ważną rolę w rozwoju pierwotnego Kościoła. Tradycja ujawnia, że Andrzej był również bardzo torturowany przed pójściem na krzyż w Grecji. Był na misji w prowincji Achai, gdzie został ukrzyżowany. Tylko że tym razem na krzyżu w kształcie dziesięć. Jego szczątki zostały odnalezione wieki później i przewiezione do Szkocji drogą morską, gdzie statek miał zatonąć. Dlatego do dnia dzisiejszego istnieje wyspa o nazwie Święty Andrzej. Jan. Jan był najmłodszym uczniem, którego miał Chrystus, a także był znany jako uczeń, którego Jezus kochał. Wraz z Piotrem i Jakubem Jan był częścią bliskich przyjaciół Jezusa i był świadkiem cudów i objawień. Był również jedynym apostołem, który towarzyszył Chrystusowi aż do jego ukrzyżowania. Pierwszy według tradycji, będąc jeszcze młodym, został wrzucony żywcem do wrzącego oleju, ale nie doznał żadnej szkody. A jakiś czas później, na rozkaz cesarza Domicjana, Jan został wzięty do niewoli na wyspę Patmos, gdzie otrzymał objawienie Apokalipsy. Wierzy się, że zmarł z przyczyn naturalnych w wieku dziewięćdziesięciu czterech lat w mieście Efes. Filip. Filip był trzecią osobą, którą Jezus powołał do uczniostwa. Apostoł uczestniczył w wielu cudach. I to on dokonał cudu rozmnożenia chlebów i ryb. Uczeń kontynuował cud rozmnażania chlebów i ryb. Uczeń kontynuował misję w Azji, w regionach Frygii i Hierapolis. Historia śmierci Filipa jest niejasna i do dziś nie wiadomo na pewno, jak zmarł. Istnieją relacje, że zmarł z przyczyn naturalnych, ale są też badacze, którzy wierzą, że został powieszony, ukamienowany, a nawet ukrzyżowany w Hierapolis. Bartłomiej. W Biblii jest niewiele odniesień do apostoła Bartłomieja. Jego imię jest wspomniane tylko na liście uczniów, a według niektórych zapisów, które nie są w Biblii, apostoł głosił na terenie Małej Azji aż do Indii i miał być obdarty ze skóry i ukrzyżowany. Jest to tradycja katolicka, która twierdzi, że został ubiczowany na śmierć, a jego ciało wrzucono do morza.
Mateusz. Mateusz był Żydem i miał dobre warunki finansowe, ponieważ pracował jako poborca podatkowy, zbierając podatki dla Imperium Rzymskiego. Poborcy podatkowi byli źle postrzegani przez społeczeństwo żydowskie, ale to właśnie pełniąc tę funkcję, Jezus wezwał go, aby go naśladował. Autor jednej z Ewangelii, Mateusz ujawnił wiele szczegółów dotyczących ministra i życia Jezusa. Pierwszy według relacji apostoł miał przemierzyć całą Persję, Judeę i Etiopię, gdzie został zabity. Przyczyną jego śmierci miał być uraz od miecza, ale są też tacy, którzy wierzą, że zmarł z przyczyn naturalnych. Jego grób znajduje się w Salerno, włoskim mieście. Tomasz, mimo niewielu szczegółów w Biblii, możemy dostrzec osobowość Tomasza, człowieka szczerego, ale pesymistycznego i niewierzącego w pewnych momentach. W epizodzie, w którym Jezus decyduje się wrócić do Judei, aby wskrzesić Łazarza, ryzykując ukamienowaniem, Tomasz wtedy komentuje tę decyzję. Zobacz, co powiedział. Więc Tomasz, zwany Didymos, powiedział do innych uczniów: chodźmy również, aby umrzeć z nim. To pokazuje jego szczerość, ale po śmierci Chrystusa apostoł zyskał na znaczeniu w relacjach biblijnych, mówiąc, że może uwierzyć w zmartwychwstanie Jezusa tylko wtedy, gdy będzie mógł dotknąć jego znaków. Tomasz bardzo chciał zobaczyć Jezusa, ale niepokój przekształcił się w niewiarę i tydzień po zmartwychwstaniu Jezus pojawił się Tomaszowi, pokazał swoje znaki i w ten sposób uczeń uwierzył. Istnieją relacje, że zginął od strzał podczas modlitwy, a jego śmierć miał zamówić król Milapura w indyjskim mieście Madras w pięćdziesiątym trzecim roku po Chrystusie. O Szymonie niewiele wiadomo poza jego pochodzeniem. Pochodził z Kana w Galilei. Nie ma szczegółów na temat jego śmierci, ale według tradycji katolickiej apostoł został przepołowiony piłą. W pismach Eusebiusza apostoł miał zostać umęczony w wieku stu dwudziestu lat podczas panowania Trajana, a istnieją inne wersje, które twierdzą, że został ukrzyżowany lub spalony na stosie w Armenii. Jakub, syn Zebedeusza. Jakub był bratem apostoła Jana, a Jezus nadał im obu przydomek synowie gromu. Pracował na łodzi swojego ojca w spółce z Piotrem i Andrzejem, a to na brzegach Morza Galilejskiego stali się uczniami Chrystusa. Jakub również należał do najbliższych uczniów Jezusa. Był obecny przy zmartwychwstaniu córki Jaira na przemienieniu i w Getsemani. Był pierwszym apostołem, który został umęczony i jedynym, którego relacja biblijna opisuje to wydarzenie. Apostoł został ścięty na rozkaz Heroda około czterdziestego czwartego roku po Chrystusie, w tym samym czasie, kiedy Piotr został aresztowany. Potem czytasz Dzieje Apostolskie, rozdział dwunasty, werset pierwszy i drugi.
Jakub, syn Alfeusza. W przeciwieństwie do Jakuba, syna Zebedeusza, mamy bardzo mało szczegółów na temat życiorysu Jakuba, syna Alfeusza. Istnieją cztery cytaty dotyczące apostoła, a potem przeczytaj w domu te wersety, które zostawię tutaj na ekranie. Istnieją dwa opisy przyczyn śmierci Jakuba. Pierwszy mówi, że został ukrzyżowany, tak jak Jezus w Egipcie w roku sześćdziesiątym drugim po Chrystusie. Apostoł stał się misjonarzem w Palestynie i w kraju, w którym został zabity. Inną hipotezą, którą podniósł historyk Flawiusz Józef, jest to, że został ukamienowany na śmierć na rozkaz Ananiasza, arcykapłana, który chciał, aby Jakub oskarżył niektórych chrześcijan. Judas Tadeusz po śmierci Chrystusa, Judas napisał jeden z listów obecnych w Nowym Testamencie, różniący się od zdrajcy Judasza, odpowiedział wiernie na swoje powołanie i miał odwagę oddać swoje życie z miłości do Chrystusa i z powodu Ewangelii. Według tradycji apostoł miał ewangelizować w Judei, Samarii, Idumei, Syrii, Mezopotamii i starożytnej Libii. A on miał zostać zmartryzowany w roku siedemdziesiątym po Chrystusie, zlinczowany ciosami włóczni, topora i pałki. Judas Iskariota. Judas Iskariota był uczniem, który zdradził Jezusa. Ciekawostką jest, że jest on uczniem z największą liczbą cytatów w Ewangeliach po Szymonie Piotrze. A innym szczegółem jest to, że jego imię zawsze było wymieniane na końcu wśród uczniów. Judas był odpowiedzialny za zarządzanie pieniędzmi i mimo tej odpowiedzialności i chodzenia z Jezusem, uczeń zwykł kraść zebrane wartości trzydziestu srebrników. Judas próbował zwrócić pieniądze trzydziestu srebrników. Judas próbował zwrócić pieniądze, ale został odrzucony i owładnięty poczuciem winy. Rzucił pieniądze w świątyni i wyszedł, aby się powiesić. Więc to są relacje o tym, jak żyli apostołowie i jak zginęli. Pierwszy być może zastanawiasz się, ale pastorze, czy dzisiaj nadal istnieją apostołowie jak ci z dawnych czasów? Prawda jest taka, że tytuł apostoła był bezpośrednio związany z osobami, które widziały Jezusa, kiedy był na ziemi. Ale Biblia mówi również w Efezjanach, rozdział czwarty, werset jedenasty, że Bóg wybiera niektórych, aby byli apostołami. I z tego powodu niektóre denominacje dzisiejszych dni konsekrują osoby, które wierzą, że mają ten dar służby. Faktem jest, że każdy chrześcijanin ma powołanie od Jezusa, aby głosić Ewangelię ludziom wokół siebie, a ten, kto przestrzega tego przykazania, podąża śladami apostołów, którzy dali z siebie wszystko, aby wielu mogło poznać Jezusa, prawda? Jestem pastorem Antônio Júnior. Jeśli podobała Ci się ta wiadomość, podziel się nią ze swoimi przyjaciółmi i zasubskrybuj mój kanał. Czekam na Ciebie w następnym filmie. Niech Bóg Cię błogosławi.